Dobry, dzień dobry, witam się z wami. Chciałam wam pokazać kukurydzkę, jaka już jest ładna. O, takie już kolbuchy ma. No, ładnie kwitnie. O, to jest bardzo dobre, tylko do parzenia sobie znamie kukurydzy. Tylko musi wyschnąć. Takie brązowe jak będzie, to się to zbiera i parzy. To tak działa na zasadzie jak przytulia, czyli czyści krew. No, ładny taki śrobaczek, uciekaj. Czyści krew, słuchajcie. <clears throat> Wymiata złogi z żył nam. No, także polecam. Fasolka. Tutaj, słuchajcie, burak już. Ja już muszę zerwać tego buraka, wyrwać go całkiem, tego buraka, bo już jest za duży. Bób już też, te fasole, co nie dorosły, to już zaczynają dojrzewać, już można go zbierać. O, taki duży jest. No. Ziemniaczek oczywiście, fasole już też muszę spojrzeć, czy już jest. Tutaj jest ta w ciapki, żółta i fioletowa. Także kolejny tydzień na etapie znowu będę robienia czego innego. O, tutaj proszę, zarosło mi. Papryczki. Tutaj to było przycięte, słuchajcie, ze dwa razy przez ślimaka. Tu są takie czerwone będą. Ja z Biedronki wzięłam takie i one będą czerwone. Reszta trochę fioletowych. O, owies. A tutaj też chyba będą czerwone, tylko inna odmiana. Ja już nie pamiętam, co ja sadziłam, naprawdę. Nazbierałam tyle ogórków. Myślę, że pozbieram jeszcze trochę tego i biorę się za mierzenie. Tradycyjnie, tak jak w tamtym roku. Kulka już jest taka, ta druga taka. Tam widzę, rośnie następna kulka. No, nie jest źle. Oberżyna. Oberżyna, czyli bakłażan.
Już taki ładny. Te pierwsze kwiaty i później co się rozwinęły tak ładnie. No to niestety, ale z jednego i z drugiego musiałam wyrwać. O, jeszcze nie dojrzewają, jeszcze nie. Niestety jeszcze nie. Dynia, cukinia, wszystko to też już można by było, bo ona już się zakręca. I kabaczek mój wymarzony jest nareszcie. Ukazał się, ale jeszcze mu brakuje. Tak to wygląda, kurczę. I gdzie ja teraz te kabaczki wsadzę? Dwa. Gdzieś tu. No, także nic straconego. Ale wielkie te liście, patrzcie. Nic straconego. Trzeba sadzić do oporu. Jak coś nie wyjdzie, sadzić, najwyżej nie dojrzeje. Patrzę jak tutaj. O, jaka piękna. O, jaka piękna. To jest Hokkaido. Hokkaido. No i co? Zrywamy? Zerwiemy. Ale wiecie, jak te kwiaty pachną? Cudownie. Cudownie pachną te kwiaty. Kalarepki już takie, w sumie to już można je zrywać niektóre. No ja tutaj tak pomieszałam tą kapustę z tym. Au, jaka zimna, zimna ta. No woda na nich. Zobaczymy. W przyszłym roku na pewno zrobię tutaj tak, że to wszystko będzie miało, wiecie, kopułkę taką i będzie zasłonione siatką taką od tych, co tak skaczą. O, zapomniałam, jak one się nazywają. A to jest ten arbuzik. Taki malutki, co był, co zostało z niego praktycznie nic i ładnie sobie tutaj radzi, bo tu jest pod panelami, tutaj stoi. I patrzę, że już ma arbuzika. No niesamowite, myślałam, że nic z niego nie będzie. Mówię, zostawię. No i jest ładne. No i super. Jesteśmy u pomidorów pod tytułem Bobcat. U Bobcatów. No, one mnie po prostu mnie zaskoczyły. Zupełnie. Patrzcie, tu jaka bomba.
Pełno tych bomb jest. Tutaj już widzę, że one zaczynają się lekko, lekko czerwienić. No. Tu też bomby są. I po prostu jestem zdziwiona, że one takie ładne są. Duże, eleganckie. Kładą się ciężkie. O. Ten to w ogóle leży. Wczoraj go czepiałam, ale widzę, że nie wyszło mi to. No. Może tu coś deseczkę, może tu podstawię. U góry jeszcze też ma, ale widzę, że tak bardzo to już nie będą miały. To są właśnie te bobkaty. Zaraz zobaczymy. Ślimaki po nich chodzą. Zaraz zobaczymy te dwa samuraje. To jeszcze ten bobkat. O, trzeba popchnąć to. Tam oczywiście ziemniak, jego trzeba już wykopać. Niech już tutaj nie siedzi. O. A tutaj są dwa samuraje. Samuraje trochę mniejsze, ale też są, też jest tego dużo. Ten trochę już zaczyna. Także polecam w pierwszym rzucie bobkaty. Bobcat przez C w środku. Ojej. Się tu dostać nie można. To nie jest ten, to jest ten i tamten. No, to są, ale są trochę mniejsze niż te bobkaty, to te samuraje, proszę. Także polecam Wam te bobkaty. O, jak wyglądają po długości. A słoneczniki to mam takie. Ze 3 metry już chyba. Ja mam dzisiaj znowu tyle ogórków. Wstępnie je myję. Oczywiście, patrzcie, no ja nie wiem, jak to jest, że ja po prostu no nie daję rady ich zebrać. One tak się kryją. Już się nie mieszczą w tej misce. One tak się kryją, że no nie da rady ich po prostu znaleźć w takiej formie. No będę robiła jakieś sałatki, muszę poszukać coś ze starych przepisów, co robiłam, może z cukinią coś, bo cukinia też pękata, już zerwana. No i zobaczymy. Jeszcze dwie takie cukinie. Coś trzeba będzie działać znowu.
Wyszło mi 3 metry 18 centymetrów, więc no, to jeszcze nie koniec, tam jeszcze chyba nie, jeszcze chyba będą. Więc do następnego liczenia. Sielanka. Sielanka normalnie, co, Ryjuś? <laughs> Śliczne łapki moje kochane. Leży sobie. Leży sobie tutaj, siedzimy, ja się opalam, a on sobie leży koło mnie. Rząbek mój. Rząbek. Jest wieczór, sobota. Tak? Patrzcie. Pół dnia siedzi. Pół dnia. No i co? I co? 2 dni temu weszła tutaj. W to samo miejsce. Odgięła po prostu tutaj, o, ten drucik sobie i siedzi tak, bo nie może wyjść, bo <clears throat> przez swoje... No i co? Przez... Nie wiem, jak ja ją wyjmę. Przez rogi. Po prostu nie wiem, jak ja ją wyjmę. Drugi raz w tym samym miejscu. Świetnie, nie? Bardzo mądre są kozy, bardzo. Chcesz na noc tu siedzieć? Jak cię nie wyjmę, to co? Leż. Wieczór ładny, ciepło dzisiaj. Ale tam patrzę, że idą jakieś chmury. Oby nie przyszły. Jeszcze cebuli całej nie wypieliłam.
No, tak mi się zeszło dzisiaj. To, a to to, a to to i nie skończyłam. Dobra, wyjmuję ją. Czas na rabarbar. Zrobię z tego kompoty i koniec. Już będę chyba miała rabarbaru. Zobaczymy. Kompot. Zwykły, najprostszy kompot zrobię. Jak dużo tego kompotu nie będę robiła, bo tutaj to u mnie to nikt tak za bardzo tego nie pije, więc po co tyle robić. No i tak. Słoiczki. No nie wiem, ile one mają mililitrów. 500. Tak trochę powsypywałam tego. O, na taką wysokość. I co? Po dwa goździki wrzucam. Wrzucam po dwa goździki. Zasypuję cukrem 5 łyżek. Dlatego, że to ma być, wiecie, takie gęste po prostu, żeby to później rozwodnić. Z ciepłą wodą na przykład. I co dalej? Zalewam to tą ciepłą wodą. Zakręcam szczelnie i po prostu zakręcam i to tym macham, żeby ten cukier się rozpuścił. Bo czasami tak było, że ja nie machałam tymi słoikami. Postawiłam do pasteryzacji i co? I się ten cukier nie rozpuścił, tylko się zrobił taki kamienisty w środku, tam na samym dnie. Więc machamy tym słoikiem aż do rozpuszczenia tego cukru. Później wstawiamy. Ja zawsze pasteryzuję dotąd woda, czyli do nakrętki. 15-20 minut do góry dnem. No i po ostygnięciu, na przykład następnego dnia, wstawiamy do zimnego, ciepłego miejsca, zimnego, chłodnego. I to jest cały, cały przepis na kompot u mnie. Zawsze się sprawdza, zawsze stoją, chyba nawet jeszcze mam na górze, ale to z poprzednich lat. No, tak jak widzicie, u mnie to nie znika. <laughs> Sól kłodawska i ogórki w tym momencie. Zapewne w przyszłym miesiącu będą pomidory. U mnie królowały wszędzie. Także ja dzisiaj już się żegnam z Wami i wspaniałej niedzieli Wam życzę. Odpoczywajcie, bo jutro poniedziałek. Cześć.